Hej wszystkim, z tej strony Kate, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft z Revanem.
<clears throat> Przepraszam. Dzień dobry, to ja.
Zbieramy sobie w generatorach, gramy sobie oczywiście w Bed Warsy klasycznie, bardzo klasycznie.
Przy okazji trzecia próba XD.
Ja lecę do pomarańczowych chyba. Dobra.
Pewien problem. Typo, co nie?
No.
Co siedzi przed monitorem i ogląda ten film, nie zostawił jeszcze łapki w górę.
No właśnie. Zostaw łapkę w górę, słuchaj gościu. Dobra, ja biję chłopa. Biję chłopa. Jak zabiję chłopa, to macie zostawić łapkę w górę. Macie zostawić łapkę w górę. Jest, macie zostawić, rozumiecie? Ale już zginąłem. Jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, to masz w ogóle 99,9% szans na to, że wygrywasz każdą rundę Bed Wars. To jest tak szczęśliwy kanał, mówię wam. Opłaca się, opłaca. No scam. Lecę na pomarańczowych. Może jakieś toolsy by się przydały?
Wiesz co? Wydaje mi się, że nie. A nie, bo oni mają endstone, to się przydadzą jednak, to faktycznie się przydadzą.
Co? Ale mi cofnęło blok. Ja chciałam się podbudować do góry i przez to, że mi cofnęło blok, to mnie wypchnęli z tego. Hej, chciałbym Cię zaprosić na serwer Armia Republiki Galaktycznej. Jest to serwer Discord, gdzie możesz odgrywać role play w grze Minecraft. Generałowie starają się też często grać razem z członkami serwera w różne gry typu Bed Wars i Sky Wars. Oprócz tego możesz dostosować swój własny pakiet na serwerze crafted.pl. Na dodatek dostaniesz ten pakiet całkowicie za darmo. A jeśli miałbyś ochotę zaistnieć bardziej na tym serwerze, to możesz napisać tam podanie o awans na wyższą rangę. Dzięki temu możesz trafić nawet do Rady Oficerskiej. Oczywiście serwer jest w stanie wojennym, dlatego potrzebujemy aktywnych członków do pomocy w wojnie. A na koniec powiem Wam najnowszy news z tego serwera. Możecie dołączyć do siedziby RDP i zostać śledczym. Link do serwera będziecie mieli w opisie, a teraz z powrotem Was zapraszam do oglądania. Kurde, wbijają się do nas, wbijają się do nas.
Ej, bez kitu, bez kitu, bez kitu!
Co tu się odwaliło? Ja spadłem akurat wtedy, kiedy... Gramy teraz w Among Usa z Revanem. Ty jesteś w jakim kolorze, Revan?
Ja jestem fioletowym.
Dobra, to szukam cię. Mamy tutaj jakby mapkę, w ogóle fajnie wszystko.
Ja jestem w adminie, te...
Co podejrzewam różowego? Podejrzewam różowego, ponieważ miał tego samego taska co ja. Tylko teraz jest pytanie, czy taski, w których są śmieci, są taskami, które są jakby dla dwóch osób. Mogą być.
Aha, no. Czekaj, nie, elektryk nie.
Ja mam w electricalu.
Czerwony. Czerwony mnie zabił. Czerwony jest impostorem. Let's go, ja nie mogę. On był na... W ogóle są kamery? Nie, to nieprawda, że on był... Napisz, że on był w storage'u i w adminie. Znaczy nie, w storage'u i tym. I w elektryku mnie zabił.
Jakim kolorem byłeś?
Ja byłem białym. Dobra, piszą, że chyba czerwony, więc dobrze. Czerwony jest sus. Dobre, dobre, dobre. Dobra, wygraliśmy.
Był impostorem.
Easy.
Awaria reaktora.
A ja mogę robić te awarie reaktora?
Oczekiwanie jeden. Ej, kamer? Nie ma kamer.
No właśnie.
Na innym serwerze były kamery.
Aha, XD, dobra. Co to jest? Czekaj, jacy są? Różowego już nie ma.
Ja bym zagłosował na jasno-niebieskiego.
A co oni piszą? Czekaj, gdzie? Zielony gonił czarnego. Chociaż moim zdaniem może po prostu ma takie tylko myślenia. Nie wiem dokładnie. Na pewno i goniłeś go, tak. Moim zdaniem jasnozielony. Zagłosuj na jasnozielonego, bo jest podejrzany.
Ja bym zagłosował?
Jest, wygraliśmy.
Tak.
Kto wygrał? No tak, jasnozielony w takim razie był. Jest, dobrze. Okej, słuchajcie widzowie, gramy w kalambury.
Werek wybiera temat.
Gramy w kalambury z Revanem, kolejna giera. I tutaj mamy hasło i... O nie, no ludzie, no. Dobra, walić. Tak czy owak, co to może być?
Dobra, co on buduje?
Musimy zgadnąć to, co jest na tej budowli i mamy tutaj, o tutaj.
Co to może być?
Co? Jak on mógł tak szybko to zgadnąć? To jest Co to jest?
Ja to zgadłem. Drabina.
Drabina Enter. Dobra, ale to znaczy wystarczyło w sumie postawić, a no w sumie może.
Dobra, let's go z kolejnym.
Tak, wybiera temat. Tak, zaczyna budować.
Tak, budować. Zobaczymy, co zbuduje.
Zobaczymy, gdzie on jest.
Tutaj jest.
Aha, on jest awkiem, nie gadaj.
No ja nie mogę, co za typ. No gin, gin.
Awk. O, dobra, nie, już myślałem.
Dobra, czekaj. On ma 4 wyrazy. Najlepiej brać ten prosty. Okej, co to może być? Nie wiem, miska? Co to może być? Czarny kapeć. Książka. No nie, nie wiem. Co?
Aha.
Aha, buty, okej.
Dobra, teraz ja.
Nikt nie zgadnął. Aha, teraz ty, dobra.
Dobra. Dobra, czekaj. Coś się wymyśli.
Coś trudnego, coś trudnego, ale pamiętaj, że jeżeli ty zrobisz dobrze i dużo osób zgadnie, to ty też dostajesz punkty. Dobra, to jest telefon? Nie, nie wiem.
Nie, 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 nie.
Wanna?
A ile mam czas na... O nie, mi...
Motorówka? Co to może być, ej?
Nie, Van, ej, dobra, oni są blisko tego. Są blisko odgadnięcia.
A co to jest, kurde? Umywalka, łazienka. Co to może być? Miska?
Kurde. Nie mogę tego... Dobra. Oni się będą zaraz denerwować, bo generalnie...
Co to jest k?
Generalnie to...
Ej, co to jest bez jaj? To nie może być umywalka. Wanna też nie może być.
O, oj, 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 oj. Ale pan kuferek prawie zgadł.
Kąpiel. Kąpiel co?
Kąpiel. Kąpiel, jak zbuduję to, to mogę ci powiedzieć czego. Kąpiel kat, oj, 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 blisko, oj, blisko.
Kąpiel. Ale jak to kata? No jak?
O nie, zjadł słowo, kąpiel kota to jest.
A, dobra. Dobra, spoko. Nie no, ciekawe, ciekawe.
Kimpiel kota. Kimpiel kota.
Zobaczymy, czy ja będę budował może.
Nie potrafię tego zbudować. Dobra, tak było okej. Było okej.
Ja czasami piszę litery w SD.
Dobra.
Dobra. 81 punktów dostałem. Co jest?
No dobra, let's go z kolejnym tym. Adrianek. Adrianku, zbuduj... Co? On jest jakimś ruskiem normalnie. Pana jego czapkę.
Oj, oj, co on buduje?
Coś, jakiś filar. To jest słoń? Nie. Ja kiedyś zgadłem za pierwszym razem, jak gość nawet trzech bloków nie zrobił i kliknąłem słoń, nie?
Czekaj, nie.
Owca? Nie wiem, może... Co to może być bez jaj? To jest jakiś mob, ewidentnie. Mury, ale to nie może być mur, jakim cudem, no ludzie. Co to może być, no? Krowa? Nie. Tak jak słoń, ale nie wiem właściwie. Co to się dzieje?
Ej, co to jest? E, dobra.
E.
To może być na E.
W środku ma literę E, nie wiem. Tutaj... Krowa? Nie.
No jak gro?
No właśnie nie wiem.
Zgadł słowo. Nie, nie wierzę.
Jakim cudem? Nienormalny normalnie. Co to może być?
Koza, owca.
No nie wiem, serio. Jakby...
Kaks, zgadł słowo.
Nie wiem, kurczę, szybko.
Jak oni to zgadują? Jak to nie wiadomo, co to jest nawet.
No w ogóle. No co to jest w ogóle?
Pies! Pies!
Dobra.
Ja nie mogę, pies, no tak.
Dostałem jeden punkt XD.
Ja 3. Dobra, zobaczymy, co on zbuduje.
Herobrine zbuduje nam coś fajnego. Czyżby, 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 czyżby. On ma fajnego skina, nawet ładny. Boisko, trawa, trawnik.
Nie, za małe.
Co to może być? Latająca wyspa, czy co? Czekaj, nie. Może... No co, Julek?
Jezioro. Tak! Jezioro! Kurde. Ale mało punktów dostanę. A nie, 20, no to w sumie ma...
Dostałem 8 XD.
O nie, ale ja jestem trzeci, ja byłem pierwszy. Dobra, muszę teraz jakoś to... Miki jest dziki, zaczyna budować. No dobra, to niech zaczyna.
Też.
Dobra. Zrobił nam coś takiego. Co to może być? Jakiś cel, czy co? Lewitująca wełna typowe. Nie wiem. Co to może być? Bez jaj. Ludzie są tacy nienormalni.
A, o nie, kuferek.
Co to może być, ej?
No nie, no bez kitu, co to jest?
Kieliszek? Wiśnia! Może. Nie. Parasolka. Nie. To parasol!
Nie.
Nie, no co? Nie?
Nie.
Co to jest bez jaj?
Ty, no nie wiem.
Już wiem, balon! Nie. No ale ja już chciałem... O, dobra, ja. Cicho.
Ej, dobra, weź mi powiedz, bo ja chcę to wygrać. <clears throat>
To hasło kubek.
Dziękuję. Dobra. Dobra. Może mi się udać to wygrać. Kubek ze szkła, to nieźle. Ty szklankę czy kubek budujesz?
Dobra, trudno. Ja tam...
<laughs> Jaki kubek? <laughs> Co się dzieje?
No kurde. Napiszę im normalnie. K... Co? H? Okej, dobra. XD. Dobra, drugie miejsce.
GG!
Drugie miejsce.
Chodź na lobby.
Okej, słuchajcie, to już koniec odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli Wam się spodobał, to łapeczka w górę i subskrypcja. Będzie mi bardzo miło. A my się już żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Siema.